Dzień dobry jeszcze raz. Ja nazywam się Marcin Sowiński i w Microsoftie odpowiedzialny jestem za usługi hostowane, a inaczej mówiąc za usługi, które dostarczamy do naszych klientów, partnerów w modelu subskrypcyjnym. Mam dzisiaj przyjemność poprowadzić prezentację poświęconą komunikacji. Zrobię to wspólnie z Tomkiem Groniem, który jest w Netii odpowiedzialny za rozwój biznesu. I teraz pewnie pojawia się pytanie, skąd taki film na początek? Oczywiście mógłbym powiedzieć, że bardzo mi się podobał i dlatego go użyłem, że jest to świeża produkcja Microsoft, marketingu Microsoftu, ale generalnie chciałem powiedzieć jedną rzecz, że tak jak tematem całej konferencji jest mobilność, tak tablet coraz częściej umożliwia nam to, że nasze biuro staje się mobilne. Nasi pracownicy stają się mobilni i to w pełnym słowa tego znaczeniu, począwszy od komunikacji, poprzez pracę z domu, pracę zdalną. Ale zanim dojdziemy do sedna, czyli komunikacji, chciałbym zastanowić się, czym jest komunikacja. Według tego, co znalazłem w internecie, komunikacja jest to proces przekazania, wymiany informacji pomiędzy jej uczestnikami. Oczywiście komunikacja poprzez wieki zmieniała się. Na początku komunikacja wyglądała troszeczkę inaczej niż dzisiaj. Dzisiaj możemy się porozumiewać za pomocą głosu, za pomocą komputerów i tak dalej. Kiedyś to wyglądało całkowicie inaczej. Kiedyś ludzie porozumiewali się poprzez rozpalanie ognisk i dawanie sobie znaków świetlnych, dymnych i tak dalej. Później ten proces trochę się usprawnił i wprowadziliśmy znacznie bardziej zaawansowane technologicznie urządzenia. Pewnie pamiętamy to z naszego dzieciństwa, też pewnie nasze dzieci też w ten sposób próbują się bawić, komunikując się na odległość poprzez tego typu urządzenia. Ale komunikacja w dzisiejszym świecie jest trochę bardziej skomplikowana. I teraz chciałem zastanowić się, czy komunikacja jest skomplikowana od strony wymiany informacji, czy od strony tego, co jest z tyłu. Wydaje nam się, wspólnie z Tomkiem, że komunikacja dalej pozostaje prostą formą przekazu informacji. Oczywiście zmieniają się narzędzia i zmieniają się usługi. Narzędzie takie jak telefon, smartfon, który od jakiegoś czasu służy do komunikacji, czy też najnowsze osiągnięcia techniki tego typu tablety. Z drugiej strony IT, które musi wspomóc proces komunikacji, ma bardzo dużo poszczególnych elementów do zarządzania. To, co chcemy dzisiaj pokazać, to chcemy pokazać, że zarówno od strony IT w Państwa firmach, wprowadzanych przez Państwa biznesach, ta komunikacja może być prosta, ponieważ komunikację w tej chwili, wymianę informacji możemy dostarczyć w postaci usługi. Zanim jednak zaczniemy się zagłębiać w szczegóły tego, co będziemy pokazywali, chciałbym nawiązać kolejnym filmikiem do tego, o czym dzisiaj mówimy.
Oświetl choinkę, ściągnij ubranie i przygotuj raport. Czas. Start! <laughs> O. Jak widać, wszystko zależy od długości raportu. <laughs> Przekonaj się sam, jak tablet PC współgra z urządzeniami w Twoim biurze. Teraz tablet to PC.
I znowu pojawia się pytanie, dlaczego taki film? Powiem wprost. Tego typu urządzenie jak tablet w tej chwili niczym się nie różni od stacjonarnego komputera czy komputera przenośnego. Możemy do niego podłączyć wszystkie urządzenia, które do tej pory używaliśmy przy standardowych rozwiązaniach. Natomiast komunikacja w dzisiejszych czasach to już nie jest tylko rozmowa przez telefon, to nie jest rozmowa bezpośrednia. Biznes oczywiście to rozmowy, ale biznes to jest wymiana informacji. Ta komunikacja w tej chwili zahacza o dużo większą ilość narzędzi, czy też form przekazu, takich jak prezentacje, takich jak rozmowa przez komputer i tak dalej, i tak dalej. Pytanie jest do Państwa takie, używamy do komunikacji coraz częściej urządzeń nie smartfonów, tylko właśnie komputerów czy też tabletów. Pytanie, kto z Państwa aktualnie ma przy sobie smartfona i kto z Państwa na tym smartfonie codziennie odbiera i wysyła maile? Oczywiście prawie nie widzę publiczności, bo światło jest bardzo ostre, aczkolwiek myślę, że to jest około 90% tych z Państwa, którzy siedzą na sali, używa narzędzia, jakim jest smartfon w codziennym życiu, żeby komunikować się w postaci maila. No dobrze, drugie pytanie. Kto z Państwa używa komputera, ale oczywiście nie do wysyłania maili, bo to jest oczywiste, że na każdym komputerze w tej chwili mamy zainstalowaną pocztę takiej firmy, takiej firmy, czy też firmy Microsoft Outlook, ale kto z Państwa używa komputera do tego, żeby się komunikować głosowo poprzez komputer i używać na przykład wideo przy telekonferencjach? Myślę, że trochę mniej osób, jakieś 50 kilka procent. Tak, zaczynamy używać komputera do tego, żeby nie tylko i wyłącznie wysyłać maile, ale po to, żeby pracować wspólnie z naszymi pracownikami, kontrahentami, na dokumentach chociażby. No dobrze, ale teraz ostatnie pytanie w tej sondzie. Kto z Państwa używa w tym wypadku na co dzień tableta po to, żeby wysyłać maile, prowadzić wideo rozmowy, prowadzić rozmowy głosowe, dzielić się dokumentami? No powiem, że mamy dosyć dużo do zrobienia jeszcze razem z Tomkiem podczas drugiej części prezentacji, podczas naszego pokazu na naszym stoisku. Dobrze. Zanim zaproszę Tomka, chciałbym pokazać kolejny przykład, do czego rzeczywiście albo jak tablety, o których właśnie powiedziałem, mogą usprawnić pracę naszych firm.
Jak długo potrwa przeniesienie księgowości z Krakowa do Warszawy?
Do tygodnia!
<laughs> Niestety. Może pani?
3 godziny, 7 minut, tym ekspresem przed 13.
Brawo! Teraz z tabletem PC biuro masz zawsze pod ręką. Teraz tablet to PC.
<laughs> Nawiązując do... Znaczy, ja widzę ten film któryś raz oczywiście, ale za każdym razem mam uśmiech na ustach. Wracając do przekazu, znaczy mobilność staje się czymś, co zaczynamy bardzo mocno wymagać od dostawców technologii, dostawców rozwiązań czy też usług, ponieważ widzimy, że bez mobilności nasze firmy zaczynają odstawać od tego, co się dzieje na rynku. Dlatego też takie urządzenia jak tablet pomagają nam, żebyśmy mogli w szybki, łatwy sposób na przykład przenieść firmę z jednego miejsca na drugie miejsce lub też pracować całkowicie zdalnie, kontaktując się zarówno z pracownikami, współpracownikami, jak i z kontrahentami, czy też dostawcami. No dobrze, chciałbym w tym momencie zaprosić Tomka Gronia, który jest odpowiedzialny, tak jak mówiłem wcześniej, za rozwój biznesu w Netii i zadać pytanie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dobrze, Tomku, pokazałem kilka przykładów. To czego ty używasz na co dzień przy pracy z twoimi klientami, współpracownikami, kontrahentami?
No to tutaj być może będę dla Państwa trochę, może nie tyle odkrywczy, ale przypomnę te czasy, kiedy tam powiedzmy internet startował parę lat temu, bo ja najczęściej korzystam z czatu, z tym, że to nie jest zwykły czat, tak, czy wymiana informacji. Tak? Teraz może dlaczego z czatu? Z czatu dlatego, że czat jest no, szybkim sposobem wymiany informacji pozbawionym z reguły emocji, czyli idą suche fakty. Tak? Po pierwsze, że tam się nie da przesłać tych emocji, a po drugie, że nikt nie ma czasu, że nie lubi pisać, prawda, żeby tam opisywać Bóg wie jakie elaboraty, więc jest szybka komunikacja. A jeżeli dołożymy, że ten czat mam dostępny na wszystkich urządzeniach, z których korzystam, tak? Czy to jest komputer stacjonarny, czy to jest laptop, czy to jest tablet, to automatycznie no to się staje narzędzie biznesowe. Ale czy tylko to? No nie, to się rozwija, tak jak tu Marcin mówił, kanały się rozwijają i tutaj mają Państwo dosłownie zrzucony screen z mojego komunikatora, który funkcjonuje, który zawiera listę akurat kontaktów tutaj przypadkowo wybraną, natomiast dodatkowo dochodzi jeszcze kwestia tak zwanego presence, tak, czyli obecności, jak to, co dany użytkownik, tak, czy osoba, z którą chce się kontaktować, robi, tak, z którą współpracuje. Zielony oczywiście status oznacza dostępny, czerwony, że ktoś jest zajęty. I to, co jest istotne w tej usłudze, o której tutaj my jako Netia dostarczamy razem z Microsoftem, to jest to, że ten status się przenosi z urządzeń, z których korzystamy na co dzień. Tak? To jest rozmowa poprzez tutaj komunikator, link w tym przypadku, ale też i telefon komórkowy, telefon stacjonarny, spotkanie w kalendarzu, a to Niesamowicie przyspiesza pracę. Drugi element to jest kwestia bezpieczeństwa, który tutaj jest mocno położony i też współpracy z innymi firmami. I drugi przykład tutaj komunikacja, gdzie mamy wymienioną tak zwaną federację. Przepraszam za ten język, ale tu rozwinę, bo to nomenklatura, która jest potocznie używana, więc też to użyję. Natomiast federacja, czyli wymiana informacji z firmami, które nie mają nic ze sobą wspólnego. Po prostu łączymy się ze sobą i widzimy status dostępności. Tutaj akurat jest przykład prezesa z firmy Plantronics, gdzie ja nie potrzebuję już wysłać maile, czekać, aż on przeczyta, prawda, zareaguje, dzwonić. Ja widzę, jaki Filip jest dostępny i automatycznie do niego zaczatuję, czy możemy porozmawiać, mam temat do dyskusji, prawda. Automatycznie jest reakcja. Tomek, nie teraz, za 2 godziny, bo akurat zaczynam spotkanie. Ja mogę sobie zorganizować kalendarz. To niesamowicie usprawnia pracę. Jak widzę, że tak jak tutaj Heidi jest niedostępna, no to od razu dzwonię na komórkę, tak? Wiem, że przy biurku nie ma szans. I no dosłownie no świeże, ciepłe i jeszcze jestem podekscytowany. Na ten moment jest możliwość zestawienia federacji z użytkownikami Skype'a. Tak? Czyli każdy użytkownik Skype'a może być dokładnie dodany w ten sam sposób i możemy z nim się komunikować czatem czy głosowo, tak? Bo wideo jeszcze nie jest dostępne, ale głosowo czat funkcjonuje. Czyli każdy użytkownik Skype'a może być tutaj dołączony do tej prezentacji. Ale to ja tak korzystam, tak? No czat dla mnie jest wartością biznesową. Marcin, a z czego ty korzystasz?
Zanim ja odpowiem na to pytanie, Tomek, mam jeszcze pytanie. Dobrze, ale przecież mamy na rynku dostępne inne komunikatory. Powiedziałeś o komunikatorze, tak? Dlaczego uważasz, że akurat ten komunikator pozwala ci lepiej na przykład zarządzać kontaktami, czy też pytanie, no dobrze, masz taką historię komunikacji z swoim klientem, gdzie ona ląduje? Jak możesz ją znaleźć?
Znaczy, część historii komunikacji ląduje w samym komunikatorze, natomiast cała historia komunikacji ląduje w moim kalendarzu, w moim Outlooku, w mojej przeglądarce poczty internetowej. Tak? Tam jest cała historia i jestem w stanie sobie odtworzyć wszystko, o czym rozmawiałem, o czym nie rozmawiałem, w sensie ktoś do mnie wysłał informację, ja jej nie odczytałem i to archiwizuje się tam automatycznie, a także no, przy tym integracji, którą mamy zrobioną, wszystkie połączenia telefoniczne, które miałem przychodzące, też odkładałem się w poczcie, tak, na serwerze exchange'owym i w kliencie Outlooka to przeglądam.
Czy wszystko w jednym miejscu?
Wszystko w jednym miejscu. I to jest chyba największa zaleta, tak jak powiedziałeś, dlaczego, że mam wszystko w jednym miejscu, tak, że po prostu spod jednego kliknięcia myszką dosłownie mam dostępne kanały komunikacji osiągalne.
No dobrze.
Również z tableta, tak, bo to dokładnie to samo funkcjonuje w tableta.
Zadałeś pytanie, co ja najczęściej wykorzystuję.
Czego ty korzystasz?
Proszę państwa, ja pracuję dla firmy dużej korporacji amerykańskiej, międzynarodowej, z iloma biurami na świecie, oczywiście w Stanach i tak dalej. I często zdarza się tak, że potrzebuję skonsultować jakąś rzecz, na przykład przygotowanie takiej prezentacji jak dzisiaj dla Państwa, mógłbym skonsultować z ludźmi, którzy siedzą w całkowicie innych zakątkach świata lub też w innych zakątkach Polski. No i teraz to, co ja wykorzystuję, to wykorzystuję pracę na dokumencie, czyli możliwość dania na przykład przy pracy nad taką prezentacją, oddania we władanie prezentacji osobie, która jest po drugiej stronie linii internetowej, powiedzmy tak, czyli ma urządzenie, w którym się loguje do takiej telekonferencji, może w sposób zdalny nanieść poprawki na taką prezentację, powiedzieć na przykład, że to mu się nie podoba. Mogę co więcej nie tylko dać takiej osobie prawo do zmian w takiej prezentacji, mogę również, jeżeli już wypracujemy ten finalny scenariusz prezentacji, poprosić tą osobę przy takiej prezentacji na przykład, żeby poprowadziła ją za mnie zdalnie, czyli siedząc gdzieś, gdziekolwiek na świecie, mogę oddać jej we władanie mój komputer i ta osoba może w prosty sposób taką prezentację poprowadzić. I zarówno jeżeli chodzi o głos, jak chodzi o wideo, no i oczywiście przełączanie slajdów, tak? Drugą rzeczą jest, oczywiście mówię o technologii Microsoft, czyli mówię o takich znanych produktach jak Microsoft PowerPoint, czy Word, czy Excel, gdzie no oczywiście naszą technologię my potrafimy zarządzić, ale pytanie jest takie, czy potrafimy zarządzić innymi produktami, czy innymi programami, tak na przykład jak AutoCAD. Wyobraźmy sobie, że przygotowujemy jakiś wspólny projekt dla ważnego klienta i potrzebujemy konsultacji osób, które siedzą gdzieś daleko. No, nie będziemy prosili, żeby przyjechali. Chcemy, żebyśmy zrobili to zdalnie. I w tym momencie, oddając we władanie mój komputer, ta osoba zdalnie może zrobić poprawki na takim dokumencie. Czyli na przykład narysować coś na dokumencie, co uważa, że powinno zostać zawarte w projekcie, albo zmienić schemat, który przygotowaliśmy, nie wiem, schemat elektrycznych instalacji i tak dalej, i tak dalej. Dodatkową ciekawą rzeczą jest to, że to nie dotyczy tylko i wyłącznie programów. Ja mógłbym oddać takiej osobie, i to jest ciekawa rzecz, że osoba po drugiej stronie na przykład może być moim doradcą IT. Ja mogę oddać zdalny pulpit swojego komputera i ta osoba może wprowadzić pewne modyfikacje do moich ustawień, ponieważ na przykład okazało się, że jakieś dokumenty się źle otwierają. Czyli to możemy zrobić zdalnie, czyli mój komputer udostępniony przez linka dla osoby tak zwanego zdalnego supportu technicznego. Tak? To wszystko możemy zrobić i ja z tego najczęściej korzystam. Ale
Może Marcin, nie opowiadajmy tak, tutaj o tych naszych doświadczeniach, pokażmy, jak to może działać w przykładowej firmie, tak?
tak.
Jak można to wykorzystać. Mamy dla Państwa przygotowany mały materiał wideo do tego, żeby wszystkie te informacje, które mówiliśmy w koncentracie, pokazać, jak to można zastosować.
Odkąd moja firma wdrożyła NETIA Office Anywhere, masa problemów zniknęła, bo można powiedzieć, widzę na odległość. Przede wszystkim odpalam program Lync. O proszę, i już działa. Teraz, zamiast organizować spotkanie z moimi partnerami biznesowymi, łączę się z nimi przez wideokonferencję, czy to z laptopa, tabletu, czy smartfona. Proszę, finansowa z Poznania, inżynier sprzedaży, który jest akurat w innym biurze i pan prezes. Gdzie on teraz jest na konferencji? O, chyba w Saint-Tropez. Możemy nie tylko omawiać ważne sprawy i wytyczać sobie plan pracy na najbliższy okres, ale także możemy ją wspólnie wykonywać w czasie rzeczywistym.
Wystarczy, że udostępnię o, ten wykres i proszę, od razu widać. Prezes wyznacza dalekosiężne i ambitne plany inwestycyjne. A finansowa co? Sprowadza go na ziemię. A ja na koniec zapisuję zmiany i nowy dokument jest gotowy. Teraz jeszcze musimy omówić sprawę zatrudnienia nowego handlowca, więc wysyłam link do dyrektora HR, który musiał zostać w domu z chorą córką i nie wziął służbowego laptopa. Wystarczy, że w swoim komputerze lub tablecie kliknie ten link i co? I już mamy z nim połączenie. Zaraz się okaże, czy mamy nowego handlowca. Tak, decyzja jest na tak. No to ma chłopak szczęście. Dobrze, koniec spotkania. Do zobaczenia wszystkim. Która to godzina? Dopiero 10:00? A ja już tyle rzeczy załatwiłam. Ojejku, miałam zadzwonić do klienta. On również korzysta z NETIA Office Anywhere, który łączy telefon i komputer w jedną maszynę i w Outlooku widzę, czy ma zajęty numer telefonu. O, niestety. Ale w międzyczasie zerknę na tablet. W nim też mam NETIA Office Anywhere i sprawdzę, co tam u syna, bo dziś miał ważny mecz. Wygrał! Wiedziałam, że da radę. Oho, klient jest już dostępny, muszę do niego dzwonić. Trzymajcie się, widzimy się wieczorem. Wystarczy, że kliknę w Outlooku przy danym kontakcie i łączę się przez telefon. Okej, jestem umówiona na spotkanie, a teraz muszę przygotować prezentację, którą przez wideokonferencję omówię z Santrop, znaczy z prezesem. Ale na razie lecę po kawę, bo się skończyła. Cześć.
Szanowni Państwo, tutaj był pokazany materiał, który jest jako produkt przez NETIA oferowany, NETIA Office Anywhere, tak, tak zostało to nazwane, natomiast łączący w sobie te wszystkie rozwiązania, o których tutaj mówiliśmy. I jeszcze jeden element, bo tutaj Marcinowi może nie wypada o tym powiedzieć z racji tego, że Microsoft i w sumie no, lider oprogramowania, natomiast nie wszyscy korzystamy tylko z urządzeń czy oprogramowania Microsoftu. Program czy oprogramowanie przygotowane przez Microsoft działa również na innych systemach operacyjnych, zarówno tabletach, jak i smartfonach, więc my jako dostawca usługi, tak, rozwiązania we współpracy z Microsoftem dostarczamy go no, maksymalnie szeroko, żeby Państwo korzystali z urządzeń, z którymi się najlepiej czują, tak, są najbardziej efektywni w pracy, a software tutaj ma wspierać, no oczywiście Microsoft chciałby, żeby to był Microsoft, tak, tablety, natomiast niekoniecznie i to też jest wartość tego biznesu, prawda, no bo w firmie no różnie bywa, jedni chcą mieć iPada, prawda, inni chcą mieć Samsunga, a jeszcze inni chcą mieć Surface'a, prawda, i to też jest kwestia chwili.
No dobrze, Tomek, już wystarczy, tak, wystarczy.
Okay.
Oczywiście, że jesteśmy multiplatformowi, także to co przygotowujemy na rynek, to jest potrafiące działać z wszystkim, co na rynku się znajduje i wymiana informacji jest płynna.
Zanim zakończymy prezentację, chciałem pokazać coś, co nam się wydaje jest biurem przyszłości, czyli elementy, na które my w tej chwili zwracamy uwagę, podążając za wielkimi trendami informatyki. No, jednym z tematów przewodnich, znaczy tematem przewodnim konferencji jest mobilność. Jest to jeden z jakby największych trendów w tej chwili informatyki, czyli zdalny dostęp, mobilność. Drugim oczywiście jest tak zwana chmura obliczeniowa, po polsku mówiąc, czyli cloud computing. I są też rzeczy, które są jakby coraz bardziej postrzegane przez użytkowników jako niezbędne. Czyli tak jak już powiedziałem, zdalność, zdalny dostęp do dokumentów, mobilność, naturalne wprowadzanie informacji, czyli możliwość używania na przykład interfejsów dotykowych w tego typu urządzeniach, wprowadzania informacji, później przekształcania tych informacji, tak zwaną cyfryzację dokumentów, czyli to, co wprowadzimy, możemy mieć w formie cyfrowej i tak dalej, i tak dalej. I jesteśmy przekonani, że w tej chwili, mimo tego, że mówimy o tym, że to jest biuro przyszłości, my większość z tych funkcjonalności spełniamy już dzisiaj dzięki właśnie usłudze NETIA Office Anywhere.
Netia Office Anywhere.
Także oczywiście można by było długo o tym rozmawiać, długo prezentować. Najbardziej chcielibyśmy zaprosić Państwa na stoisko, które jest przy wyjściu po lewej stronie, gdzie możemy pokazać działające usługi podłączone do internetu i pokazać, jak to rzeczywiście może funkcjonować dla Waszych firm.
Że ten smart working ogranicza się tak naprawdę w dzisiejszych czasach tylko i wyłącznie do loginu i hasła dostępowego do aplikacji. Czyli ten skomplikowany proces komunikacyjny z punktu widzenia użytkownika to jest login i hasło i działa i dosłownie no tak zrobiliśmy to na stoisku jakieś 3 godziny temu, instalując aplikację na przyniesionym sprzęcie i usługa jest dostępna dla Państwa do tego, żeby dotknąć, zobaczyć, jak to działa. Tego smart workingu, prawda, w holu tutaj wejściowym do sali, do multikina.
Komunikacja po prostu.
Po prostu komunikacja, tak.
Zanim zaprosimy do odwiedzenia stoiska, mamy jeszcze oczywiście przygotowany jeden film. To jest chyba ulubiony film Tomka.
Tak.
I później jeszcze mamy sesję pytań i odpowiedzi.
Przechodzimy do kolejnego zadania. Zademonstruj, jak nie łączyć pracy z rozrywką. Dokładnie tak! Brawo! Sprawdź tablet PC z dzielonym ekranem i baw się lub pracuj jak ci wygodnie. Teraz tablet to PC.
Znaczy oczywiście można to odebrać w dwojaki sposób. Jedna rzecz to, czy chcielibyśmy mieć dostęp do jednej i do drugiej sfery, w której najwięcej czasu spełniamy, czyli życia prywatnego i życia biurowego, i dzielić to na jednym urządzeniu. No druga rzecz, czy chcielibyśmy, że nasi pracownicy na przykład w czasie pracy bardzo szybko chowali tego pasjansa gdzieś na bok. Ale to rzeczywiście żart. Dobrze, w tej chwili mamy, dziękujemy serdecznie za przybycie i za wysłuchanie prezentacji. Zapraszamy do zadawania pytań.
Tłumnie.
Czy może po kolei, tak?
Tak, tak. O, z prawej czy od lewej?
Jest pytanie. Tak jak już...
Ale co pan rozumie przez wspieranie? Bo pytanie było, jakie są plany odnośnie wspierania produktów Apple'a. A te produkty działają tak, działają już i oprogramowanie jest dostępne dla iOS-a. Oczywiście tam od pewnego poziomu upgrade'u są dostępne i funkcjonują.
Tylko powiem, że niestety Tomek używa właśnie tej innej technologii i to można sprawdzić.
Tak, ja schowałem specjalnie, żeby Marcina nie denerwować.
Na tym telefonie to działa.
Można sprawdzić, jak działa, także też jestem w stanie pokazać.
Tak samo działa na tabletach, tak samo działa to na tabletach z Androidem, czy też telefonach z Androidem. Także wszystkie platformy, tak jak mówiliśmy wcześniej, są wspierane przez Lynca.
Tak. Czy jeszcze jakieś pytanie?
Wszystkie to znaczy, że wspierany jest również na przykład laptop z Linuxem i OpenOffice'em bez żadnego oprogramowania Microsoftu.
Tak, tutaj są pewne ograniczenia, dlatego że żeby korzystać z tej aplikacji, wystarczy przeglądarka, która wspiera HTML5. Jeżeli to wspiera, to już można korzystać. Oczywiście są pewne tam ograniczenia funkcjonalności, natomiast wideo, połączenie, prezency i inne rzeczy funkcjonują. Tak, tylko HTML5. Tutaj przeglądarka jest tak jakby silnikiem, który zasila. Oczywiście trzeba było porozmawiać o detalach, natomiast idea jest, żeby w tą stronę to szło i żeby to działało.
Znaczy, to jest tak, jak zresztą na filmie było podane, że nieważne, czy ma się ze sobą swoje urządzenie, na przykład wyjeżdżając gdzieś, nie zawsze mamy dostęp do swojego urządzenia albo zapomnieliśmy go wziąć, możemy skorzystać z jakiegokolwiek dowolnego komputera, który jest podłączony do sieci i zalogować się do usługi zdalnie poprzez przeglądarkę internetową.
Tak było pokazane na filmie z tym linkiem, prawda, wysłanym tam do szefa HR i gdzie dołączył do spotkania, będąc w domu. Tak? To taki przypadek, który się może zdarzyć, natomiast to równie dobrze może być klient czy osoba. Można się zalogować do aplikacji za pomocą poświadczeń, czyli znowu ten login i hasło, czyli całe ograniczenie komunikacji przez przeglądarkę i być prowadzącym takie spotkanie.
To ja mam jeszcze pytanie. Na filmie mieliśmy sytuację, dzwoni pani Przez telefon stacjonarny, wybierając numer poprzez
Outlooka, tak.
W jaki sposób ta integracja wygląda z telefonami stacjonarnymi?
Czyli integracja jest zrobiona w chmurze, tak jak tu o chmurze rozmawiamy, jest zrobiona w chmurze i my dostarczamy login i hasło, tak, który jest jednocześnie zintegrowany z numerem telefonu. I to jest już cała filozofia, tak? Czyli telefon na biurku stacjonarny IP, tak, który funkcjonuje i Outlook to jest, no, klik, dzwoni telefon, sygnalizuje Outlook zajętość i odwrotnie z Outlooka możemy wybrać telefon, połączenie telefoniczne. I to też się ogranicza z punktu widzenia klienta do loginu i hasła. To jest wszystko, co trzeba zrobić. U nas to wszystko jest zintegrowane.
Tam jeszcze było pytanie.
Pytanie jest, ile użytkowników jest jakby minimalnie na start potrzebne, tak, żeby odpalić usługę?
Trudne pytanie, bo wystarczy tylko jedna osoba, tak? Jedna usługa.
Czy usługa jest
Oczywiście minimum, natomiast pytanie, z kim się komunikować, tak? No to ten. Tu nie ma limitów, tak? Nie ma limitów.
spakietowana, także jakby możemy rozpocząć od jednego użytkownika, potem sukcesywnie dodawać, bo kolejny użytkownik to jest tylko jakby potwierdzenie, tak, potrzebujemy kolejnego użytkownika, kliknięcie, zatwierdzenie i otrzymanie informacji z loginem i z hasłem. Także nie ma bariery wejścia, jeżeli chodzi o tą usługę, czyli możemy, jeżeli mamy firmę kilkuosobową, ok, mamy kilka osób, które będą pokryte tą usługą.
Rozwijając trochę pytania pana odnośnie integracji z telefonem, to jest tak, że żeby wdrożyć to rozwiązanie, nie trzeba na dobrą sprawę nic zmieniać u siebie w obecnie funkcjonującej infrastrukturze telekomunikacyjnej. Tak? Wystarczy się po prostu tylko i wyłącznie przepiąć na platformę IP, czyli centrala, jakieś tam co to funkcjonuje, zostaje i automatycznie to jest zintegrowane. Z punktu widzenia centrali użytkownika no, zmienia się tylko protokół, po którym przychodzi połączenie. Natomiast z punktu widzenia użytkownika no, dostaje dodatkowo kanał komunikacji. Tak? To jest wszystko. Login i hasło. Komunikacja po prostu.
Jeżeli nie ma pytań, ja serdecznie zapraszam, bardzo dziękuję jeszcze raz w imieniu swoim Tomka i zapraszam na odwiedzenie stoiska po to, żeby rzeczywiście dotknąć tej usługi, bo jak myślę, że to jest najbardziej przekonujące, żeby zobaczyć, jak to działa w rzeczywistości.
Dziękuję bardzo. Jak to działa?
Także dziękujemy serdecznie.
Dziękuję bardzo i zapraszamy już do rozmów kuluarowych.